Dzień dobry Państwu, to, o, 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 to znowu my.
Witamy w drugim dniu tygodnia, w którym Włodek Markowicz moczy jajka na Malcie.
What? Przestaniesz? Mogę się napić twojej kawy?
No nie. Nie wiem, czy jesteś chory. Mówię, że twoje dzieci poprzeziębiane, Monika też nie. Zrób sobie.
Widzisz, co to żarcie robi ci z mózgu?
Serio nie dasz mi się napić kawy?
Nie, serio ci nie dam, no nie.
Co za typ?
Nie no, nie dam ci. Nie chcę być chory.
W szkole byś mi dał.
W szkole bym ci dał bikłyka. Gula. O, najpierw byśmy wytarli w te u... i spocone po W F-ie ten.
Koszulki?
Ej, a ten, jak chodziliście na, e, grać na coś tam, w co, cokolwiek, w co ty tam chodzisz grać? No.
Hacyle to są takie metalowe klocki, takie z wycinkami, takie, że się układają.
Pokaż rękę, żeby ludzie widzieli, o co chodzi. To kupowaliście piątkę wody? Pięciolitrówkę?
Nie, oranżadę, wysowiankę za trzydzieści groszy.
My czasem jak ten, my czasem jak chodziliśmy, to, to kupowaliśmy pięciolitrową, pięciolitrową wodę. No bo to kosztowało, wiesz, złoty pięćdziesiąt?
Nie, nie, nie.
Stary, złoty pięćdziesiąt kosztowała pięciolitrowa, wiesz, ten, e, nie że Żywiec Zdrój, tylko tak, był Żywiecki Zdrój.
Nie, no proszę. I w sensie, i piliście tak?
No, z piątki, no.
<laughs> Proszę.
No ale stary, no ale pomyśl, każda woda kosztowała tam po złotówce, a piątka kosztowała tam złoty osiemdziesiąt, czy coś takiego, nie?
Takie małe, takie małe dzieci, takie... Że...
Miałeś, wiesz, miałeś pięć razy trzy.
Wiecie, wiecie, to nie lepiej z domu już wziąć wodę po prostu z kranu.
Z kranu, po cię.
Jestem człowiekiem z miasta.
No nie, no to wiesz, musi być...
Ale faktycznie, ale dzieciaki, jak, jak żeśmy biegali, my byliśmy tacy upoceni, tacy czerwoni.
Nieprawda, super pachnieliśmy.
Ej, obiecałem we wczorajszym odcinku, że powiem wam coś ciekawego.
Właśnie, obiecałeś.
E, powiedział mi to właśnie ten tutor, Jeremy.
A jak on miał na imię?
Jeremy.
Jeremiah!
Jeremiah. E, tak.
A ty jak się z nim powiedziałeś, to powie...
Nie, nie wiem, czy go zaczają. Nie wiem, czy ludzie czają, stary, w ogóle.
Sugerujesz, że ludzie nie kochają Pearl Jam?
Nie wiem, może nie kochają, ale nie, może nie znają nawet.
Sugerujesz, że nie robię takiej dobrej impersonifikacji Ediego Veddera?
Bo, a nawet jak zna... Nie, to całkiem niezłe, całkiem niezłe. Dzień dobry Państwu, witamy we wtorkowym odcinku Lekko Stronniczego.
Jeremy spoken.
Karol, proszę Cię, spróbuj choć raz odsłonić twarz.
Jeremy spoken. Spoken.
A jest w ogóle takie, takie miasto w, w, w Stanach, Spokane.
Spokane. Byłem, byłem w Spokane.
Byłeś w Spokane?
No.
Spokane?
No Spokane, bo tam jest hotel z Twin Peaks jest Spokane.
Co jest Spokane?
I spałem w tym hotelu Twin Peaks w Spokane, no.
A, Spokane. Wow! Wow! U, to jest stare dla fanów Twin Peaks.
To jest British Columbia przecież.
A to jest taki turystyczny hotel, taki dla fanów Twin Peaks? Czy...
Nie, no bo to jest prawdziwy hotel, w którym kręcili Twin Peaks i w którym można sobie skimać normalnie i...
Aha. Z kim byłeś?
No, no, no. Ja tu nie opowiadałem ci o tym, ale to śmieszną anegdotę mam w związku z tym.
Ja, obiec- ja obiecałem, że coś opowiem ludziom, nie mogę powiedzieć.
No to ja tylko dokończę tą, ta jest bardzo krótka i, i bo jestem ciekaw twojej, ale jak...
Chyba już pójdę, nie? Co tu będę tak sam siedział?
No, no, a proszę.
Mogę?
Dokończyć wątki, to ja nie dokończyłem swojego wątku, ale ty dokończ swój, bo wiadomo, są priorytety w tym programie.
Dobrze, powiedz. Nie, w porządku, ja mogę poczekać.
<laughs> Ja...
Też nie mogę, nie muszę opowiadać.
A nie zapomnisz?
Mogę k***.
Zapisz sobie, bo zapomnisz.
Nie, nie zapomnę, nie zapomnę. Ja wiem, o czym chcę powiedzieć.
Stary, znam cię, zapisz sobie.
Nie, nie zapomnę, dawaj, dawaj.
No zapisz!
Opowiedz, co tam Jeremiah. Jeremiah spoken!
Dobrze, że znowu mi dałeś powiedzieć, dojść do słowa. Otóż dowiedziałem się od Jeremiego, i to jest, on mówi, gadaliśmy o strefach czasowych, time zones z angielskiego. I on mówi, że on w ogóle nie jest fanem time zones i, i już w dzisiejszych czasach, jak latamy samolotami i żyjemy w internecie, ży, żyjemy w internecie, to dla, według niego strefy czasowe się zdezaktualizowały.
<laughs> Nie jest fanem Time Zones?
Czy ty znasz? Ja, ja nie sprawdzałem, nie weryfikowałem, zaraz y, oddam wam głos i będziecie mogli napisać w komentarzach i w, na mailach, czy mia, miał rację, że kiedyś nie było stref czasowych i każde miasto miało swój czas.
No. Mhm. Swój czas, tak.
Wiedziałeś to?
Tak, a wiesz czemu się powstały strefy czasowe?
Bo pociągami...
Bo pociągami trzeba było synchronizować.
Co za kurde w ogóle?
No jak, no to ma bardzo dużo sensu.
No wiem, ale to wcześniej każde miasto miało swój czas.
No. Tak. No wiesz, no bo patrzyli na niebo.
<laughs> Jaka jest godzina u was?
Nie no, bo patrzyli na niebo i tak, no południe. No u nas południe będzie... No gdzieś tu, nie?
Ale nie wiesz, kiedy to wprowadzili, stary?
Nie, nie wiem, nie wiem.
Stary, dopiero w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku. Wynalazcy, stary, do wynalazcy trzeba było do tego. Ktoś musiał wynaleźć strefy czasowe. Strefę, całą ziemię podzielono dwadzieścia... I, stary, i wszystkie kraje musiały się podpisać pod, pod tym, że ktoś coś wynalazł.
Mhm. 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 No i pewnie to też trwało, nie?
Całą ziemię... I ja cię, wprowadzono je w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym, czyli nie tak dawno. No i, i, i w związku z tym, że już jakby to podróżowanie pociągami nie jest dla nas tak istotne i że faktycznie komunikujemy się często na świecie wszyscy w tym samym momencie, to on mówi, że według niego powinien być jeden czas dla wszystkich. Czyli na przykład dziewiętnasta dla nas to byłaby inna dziewiętnasta, ale to wszyscy mieliby dziewiętnastą. Że, że wojsk...
Czyli, że u nas dziewiętnasta byłaby na przykład w środku nocy, a w Nowym Jorku to byłoby południe.
Tak. Tak, i po prostu by się przyzwyczaili, że godziny inne, co innego oznaczają. Mówi, że y, wojsko w ten sposób się komunikuje, że mają operacje na całym świecie, tak, i mają jeden czas.
Jeden czas. Aha. A i mają ten Zulu zawsze, nie?
Właśnie chyba jakiś, no, Zulu czy, czy U T C, którym oni się posługują.
A U T C to nie jest Zulu, bo to jest chyba ten.
I wiesz, i oni to synchronizują wszystko do jednego czasu, nie?
To jest uniwersalny czas koordynowany, no. No, no.
Tak, a, a. U T C, ale nie, ale ciekawe, nie? W sensie, że ja, so, sorry, sorry, ja nie, ja nie wiedziałem, że kiedyś...
Tak, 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 tak.
Okej.
Coordinated Universal Time jest wyrażony za pomocą dwudziestoczterogodzinnego zegara. Jest używany w nawigacji lotniczej i morskiej, jest znany pod nazwą Zulu Time, no.
Okay.
I odpowiada czas zero, czyli londyński, to by byliśmy blisko, czyli nam by się tylko jedną godzinę przesunęło.
Okej. A, zero od zero Zulu, tak?
Tak, no od, od, pół, od południka zerowego, no, który przechodzi przez dzielnicę Greenwich.
Południk zerowy, no okej.
Czyli u nas by było tylko godzinę inaczej. No git.
A czemu Greenwich jest tą dzielnicą środkową?
No bo w Londynie był ten typek, co to wymyślił, to niech tu będzie zero.
Nie, kanadyjski, kanadyjski jakiś tam był typ.
Naprawdę?
No.
To czemu przez Greenwich przechodzi zero?
Przez kanadyjskiego wynalazcę Sanford Fleminga.
To niemożliwe. To czemu przechodziło przez Londyn zero? Proszę cię, Greenwich.
Czemu nie przez Polskę?
Tak, biało-czerwone sztandary.
Jeszcze
Czemu nie przez Wielką Lechię?
Powinien przechodzić przez środek Gniezna. Nie, przez Wawel.
<laughs> Przez Swarzędz.
Przez Wawel.
<laughs> Swarzędz.
No, że trójka widzów teraz myślą, czemu obrażasz naszą? Kochamy Swarzędz.
Ty, ty kiedyś powiedziałeś Swarzędz. Tak, tak, ze Swarzędza.
<laughs> Ze Swarzędza!
A cześć mieszkać w starym mieście Swarzędz?
Oh,
Jakby co to do niego. Ja teraz nic do Swarzędza w ogóle nie mam.
Stary, jest prasówka ze Swarzędza. Stary, jest Swarzędz nasze miasto.
No niemożliwe. Czemu miałoby nie być?
No stop. No bo nie ma Ropczyce nasze miasto.
Bo, bo ty nie masz cały czas świadomości, jak bardzo nieistotnym miastem na mapie Polski jest Swarzędz.
No proszę cię, trzydzieści tysięcy ma Swarzędz, Ropczyce masz szesnaście.
A ile Ropczyce? No właśnie.
<laughs> No co?
<laughs> Czy jest dwa razy mniejszy?
Nie dużo mniejsze.
No dwa razy.
Stary, a odkąd mówię o Ropczyce w odcinku, to pewnie przyrosło trochę ludzi.
Nie, przyrosło, przyrosło ludzi, którzy wiedzą, że istnieje taka mieścina.
No i chcą się tam przeprowadzić na stałe.
A ty?
E, wydarzenia dnia...
Jak tam twoja, jak tam twoja przeprowadzka do Ropczyc?
No stary, budujemy. E, stary, przygotowaliśmy dla ciebie poranną prasówkę. Zobacz.
Ale to poczekaj, z, Swarzędz i, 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 bo miała być, bo miała być długa, <laughs> miała być długa opowieść o, o czy to tyle?
Je... O, to on powiedział. <laughs> No to już powiedział.
A, miała być, myślę, że długa będzie. Tyle, czy ja, nie, bo to opowieść się sprowadza do tego, że koleś powiedział, fajnie by było, jakby nie było stref czasowych.
No długo.
Wow, it's so long.
Nie. Nie, nie. To, że kiedyś nie było i każde miasto miało swoje.
A, okej, dobra.
Czyli wyjeżdżałeś o piętnastej z Krakowa i przyjeżdżałeś, stary, na, na szesnastą do, do Warszawy.
No przejeżdżałeś na jakąś tam godzinę, ale to nie była...
I musiałeś sobie przestawić zegarek. Po przyjeździe musiałeś sobie przestawić zegarek.
No dlatego były ratusze z wielkimi zegarami, na dworcach zawsze, nie?
Dlatego warto było mieć wtedy zegarek na ręce. Wtedy zegarek na ręce miał dużo więcej sensu niż dzisiaj.
Nie, wtedy myślę, że miałeś te, wtedy myślę, że miałeś te takie, wiesz, tutaj.
Zegarek kieszonkowy.
No ale jakie super było.
Binokular.
<laughs> Ale i dlatego...
Watson!
<laughs> I dlatego miałeś zdjęcie żony tam, czy dzieci, bo często otwierałeś ten zegarek.
O ile miałeś zdjęcie, nie? Bo to też...
Słuchaj, kiedyś zegarek to był taki ówczesny wtedy smartfon. Wtedy miałeś tam...
Wiedziałeś, która godzina.
<laughs>
Jak ktoś na przykład powiedział, zobaczmy się o ósmej, to ty wiedziałeś, co to znaczy.
Stary, to bo jak nie... No ile ludzi miało zegarków, tych biedniejszych?
No ale wiesz, oni się umawiali, na przykład, zobaczmy się w południe, no to wiedziałeś, że no dobra, południe to będzie mniej więcej to, nie?
No, pewnie, stary, odróżniłbyś jedenastą od trzynastej na słońcu? <laughs> Ktoś tak czeka dwie godziny, stary.
Nie no, myślę, że jakbyś, stary, jakbyś się, jakbyś się skupiał właśnie na tym i przez chwilę byś się, przez jeden rok musiałbyś tak żyć, to byś się odróżniał dwunastą od trzynastej, słoneczny.
Miało być południe, to jest południe.
Raczej nie.
Odróżniałbyś, odróżniałbyś. Odróż, widziałbyś, że ten cień jest, będzie inny, nie?
A, a, a jak byliście młodzi, chyba że niektórzy do dzisiaj tak robią, bo, bo na przykład nie lubią smartfonów. Patrzyliście sobie na godzinę tym, tą metodą?
<laughs> Tak, tak.
Tak?
Wbijałem sobie kijek na podwórku przed domem.
Ale nie, nie, bo to było tak, że już nie pamiętam, czy to był wschód, czy na zachód, czy na południe się tą rękę kierowało.
Na południe.
Na południe?
Mhm.
Tak?
Mhm.
Na południe i wtedy jak przystajesz palec, to ci pokazuje godzinę, tak?
Nie, no to w konkretny sposób trzeba było zrobić.
Nie. Patrzysz, gdzie jest południe, znaczy o, o, w miarę sobie orientujesz się, gdzie jest południe, dajesz tam rękę?
Mhm. No właśnie nie w miarę, właśnie to chodzi, że nie w miarę, że trzeba było... Dokładnie.
No jak? No jak?
A wiesz kto, wiesz...
Czekaj. Jurek mi to mówił. Wow.
Czemu ostatnia wiadomość od Jurka jest w domu, jak jest grzeczny, to matka nie zamyka go na strychu?
Pytałem, czy iMac jest na strychu, czy w domu. <laughs>
Oni są braćmi, nie? Jakby mają prawo.
E, Dziur. Nie przeczytał. A, to ja się tutaj... Ja włączyłem nagranie ekranu, dobra.
Ale cię olał.
<laughs>
Ale pierwszą wiadomość przeczytał, a stwierdził, o Jezus, Włod, Włod będzie o coś pytał, idę stąd.
Nie, bo Miałeś coś powiedzieć, zapisałeś sobie czy nie?
Spokane.
Spokane.
Eee, Spokane. British Columbia i tam jest ten... A możesz pisać ten Spokane, ten hotel.
I patrz, jak kurde te uliczki w Stanach są fajnie poszatkowane. Nawet w takim niewielkim mieście jak Spokane. Bo to jest niewielkie miasto, nie?
Tak.
Patrz, przyciągam Street View, patrz jakie malutkie uliczki.
Tak.
O, ale trafiłem! K F C. Tak. Long John Silver's.
Patrz jak wygląda ten hotel. Na Noizie jest artykuł z ładnym zdjęciem.
Ile kosztuje nocleg?
Nie pamiętam, ile wtedy płaciłem, to było parę lat temu w tym miejscu.
Stary, nie, nie moglibyśmy tu mieszkać?
Nie chciałbym tam mieszkać. I słuchaj, jestem sobie w tym The Great Northern, Northern Hotel.
Tak.
A, to jest obok, to jest obok, sorry, przepraszam.
Snoqualmie?
A to jest obok.
Mam, mam.
To jest obok.
Salish Lodge and Spa?
Tak, to jest to.
No to to nie jest Great Northern Hotel.
I słuchaj, no dobra, no to w takim razie byłem w Snoqualmie, Snoqualmie Falls i wziąłem sobie pokój.
Falls, no.
I słuchaj, jestem sobie w tym hotelu i w tym hotelu, w tym Salish Lodge, w pokojach są kominki prywatne.
Mhm, mhm.
W sensie każdy pokój ma swój kominek i on jest do twojej dyspozycji.
Mhm. Ten kominek. Tak.
Czyli sam sobie go możesz rozpalić, żeby mieć fajny klimacik, nie?
Ale drewnem?
Jest już tam wszystko przygotowane. W sensie masz ułożone drewienko.
Aha. A, dla takich, dla takich ludzi, co miasta nie, nigdy nie opuścili.
To jest, stary, to jest idiotoodporny kominek.
<laughs>
W sensie, że masz przyjść, że każdy, kto nigdy w życiu nie...
O, wierzę.
Masz rozpisaną, wiesz, na obrazkach instrukcję, wszystko prosto. Tu przeciągnąć, tu otworzyć, tu podpalić, potem zamknąć i wszystko jest git, nie? No to ja wchodzę i jest tak. Otwiera się łazienka, także nie tylko, że masz zasłonki, tylko się otwiera łazienka z taką, wiesz, wanną jacuzzi na pokój. Więc możesz sobie wejść do, wejść do jacuzzi, odpalić wodę, odpalić kominek, wyjechać się w tej wodzie, że ci plumka po jajkach, włączyć sobie T V i masz jeszcze przez okno masz jakieś jodły na zewnątrz.
Aha. Okej. Mhm.
I jakby, no, zero potrzeb. Koń zwalony strasznie mocno. Więc ja myślę, no dobra, no to to jest mój wieczór, nie? Wineczko, chipsiory, tylko muszę rozpalić kominek, nie? Zakładam szlafroczek.
<laughs> Idiotoodporne.
Idiotoodporny. Zakładam szlafrok, wiesz, wszystko złożone, odpalam. Patrzę na instrukcję, odpalam, tu trzeba tą wajchę, tu ten, odpalam, przesuwam wajchę.
Ale jaką bajkę?
No bo żeby cug był, nie? No bo to jest normalnie zamknięte, no bo po co ma cug, nie?
Aha, tak, okej, <laughs> tak wiem.
Odpala się, mija trzydzieści sekund i tak delikatnie troszeczkę dymu idzie po krawędzi kominka do wnętrza, nie?
Aha. O, to źle.
Od razu alarm.
<laughs>
<laughs> Od razu instant alarm. I stary, w zero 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 trzy sekundy telefon od razu dzwoni. Hello, missus Paciorek, is everything alright? Wiesz, już ktoś idzie. Już ktoś idzie, nie? Ja tak, ja, ja już w szlafroczku i czerwony, nie?
A ty szlafroczek, ty szlafroczek. Koniec zwalony.
Już idiotoodporny kominek, nie?
Polak, Polak przyjechał. Ale co zrobiłeś źle? Nie domknąłeś drzwiczek?
Nie, tej, tego cugu nie do, nie do końca go otworzyłem. Po prostu. Stary, w zero zero trzy sekundy kolejne pojawia się pod drzwiami typ z takim kurwa wiatrakiem. Wchodzi do pokoju, otwiera drzwi, otwiera okno na przestrzał, włącza wiatrak, wiesz, przesuwa tą wajchę, no bo ten hotel jest drewniany.
U. U. Aha.
<laughs> Więc wiesz, to, to, to nie są żarty, nie? Wiesz, wywietrzył, powiedział, że zostaje ten wiatrak, że nie, bo, ale bo, a, żeby była jasność, nie?
A to, ale to...
Przychodzi, to nie jest tak, że dla niego to było jakieś novum, nie? To pewnie się dzieje, wiesz, co chwilę. Mówi, nic się nie stało, wszystko jest okej, tu pan nie dosunę, jest git, będę za dziesięć minut, jak będzie wywietrzany, wszystko okej. Ja rozpaliłem oczywiście ognie, no i potem już moczenie jajek, koń zwalony i tak dalej, potem wszystko było, nie? Ale przez chwilę był stres. A i pierwszy raz, wiesz, co tam miałem?
Pierwszy raz w życiu i chyba jedyny, no bo w Stanach jest coś takiego, co się nazywa valet parking, nie? Że, że, to nie, że to nie ty oddajesz, często tak bywa, że to nie ty oddajesz samochód na miejsce parkingowe, kiedy jesteś na przykład w hotelu.
Tak. Mhm.
I wiesz, właśnie ja sobie jadę po Google Mapsach do tego, do tego hotelu, podjeżdżam, no i tak jak widziałeś na tym zdjęciu, tam jest tylko taki, taki mini rondo przed wjazdem, nie?
Mhm.
I wiesz, i czeka pan po prostu na ciebie. Oddajesz mu kluczyki i pan ci waletuje auto. Nie? Bardzo niekomfortowo, bardzo się niekomfortowo czułem.
Ale a, a kto by cię...
A ja go wiesz, <laughs> to nie moje auto! A umie pan, wiesz, a umie pan jeździć? A jechałem jakąś kiją. Nie, tym kaszkajem chyba jechałem wtedy, czy czymś takim. A jak robisz auto, to na kogo będzie, wiesz co chodzi? Typowy Polak, kur... Podpiszesz mi tu, że... <laughs> Podpisz mi tu, że bierzesz auto. Ja się nie będę później tłumaczył, <laughs> jak będzie zarysowane. I wiesz, i głupio, bo potem ja nie wiedziałem, czy ja mam mu dać jakieś, nie wiem, pięć dolarów, czy coś, głupio, kurwa.
Masz.
Właśnie chyba mu nic nie dałem. No, wiesz, jakby, no ale nie wiedziałem.
Ale wiesz, że, wiesz, że w hotelach jak ci pomagają wnieść bagaże, to też się daje? Jak już ci wniosą te bagaże do pokoju.
Nigdy chyba nie miałem sytuacji, żeby mi ktoś szedł za mną.
Tak z dwie dyszki, dwie dyszki się daje.
Nigdy chyba ze mną nie szedł z bagażami.
Nie, nie, nie wnosili ci nigdy?
Nie, nigdy, nigdy nie, nie, nie kojarzę.
Nie? Nie?
Żeby...
A no ale, no ale bierze to auto, w środku są bagaże i co, on ci wyciąga te bagaże?
Nie, ja chyba wziąłem bagaże, on wziął auta, potem co z kluczykami, w sumie pamiętam.
A, a.
A, nie, on ticket mi tylko daje. Tak, on tylko, on bierze kluczyki, bierze kluczyki na cały pobyt i ci daje ticket. Potem dajesz mu ticket, on idzie po auto.
A jak zgubisz ticket?
No to znajdziesz to auto w końcu, nie? Umówmy się, ale, ale tak.
Czyli w trakcie, jak dajesz mu kluczyki, to bierzesz też swoje bagaże.
Tak, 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 idziesz już sobie do hotelu, nie? No wiesz, ja nie miałem dużo bagaży, byłem sam, miałem jedną walizkę. Ale wiesz, no po prostu tyle takich sytuacji, że pierwszy raz coś w życiu robisz, niby widziałeś to na filmach, ale myślę, no nie, no ja się teraz boję, ja się teraz stresuję, co dalej, nie?
Bo wie pan, to jest wynajmowane.
<laughs> Wie pan, a wiesz, że tam wszędzie taki herc, herc, no widać, że wynajmowany. Lećmy razem do Stanów.
Lekko Stronniczy Tour, jak Prokop? Prokop po Ameryce?
Dawaj, dawaj do Kamila napiszę, żeby nam ogarnął deala, do Stanów polecimy coś porobić.
No gdzie nam on ogarnie deala, stary? On nie umie sobie kolacji ogarnąć na wieczór.
To lećmy sami. To lećmy sami. Chodź do Stanów polecimy.
<laughs> Sorry.
<laughs> Szybka inwektywa, to na pewno pomoże. Chodź, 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 kur...
No,
Gralibyśmy odcinki jakieś na tydzień.
ale tydzień to bez sensu, to już dwa na dwa.
No to na dwa. No to na dwa.
Ale musielibyśmy Tomasza odwiedzić. On by nie zniósł.
No dobra, a gdzie on mieszka?
W Pittsburgh, Pittsburgh. <laughs> Dożynki Harvest. <laughs> Muszę mu wysłać ten odcinek. Po trasie, na trasie, między Nowym Jorkiem a na trasie. No tu jest Nowy Jork, na trasie.
No ile, ale chcę zobaczyć ile, wiesz? Sześć godzin, okej.
Sześć godzin tylko, stary. <laughs> A to ile się jedzie przez całe Stany?
No kurwa, sześć godzin to jest dużo. No parę dni. Stary.
No to stary, nie chce mi się parę dni jechać, zwariowałeś chyba.
A ty chciałbyś jechać, że to jest... A ja bym...
A nie.
O, to ja bym chciał!
Nie.
Nowy Jork, L A, o Jezu, ale bym chciał to zrobić kiedyś.
Ja nie wiem, czy bym mógł z tobą.
Ja bym... Super by było!
Sam bym mógł chyba.
Jezu, super by było.
Bym wysłał, stary.
Jest, czterdzieści jeden godzin.
czterdzieści jeden godzin, masakra.
Sto... I to zajebiście, patrz stary. Patrz, jedziemy Nowy Jork, Pensylwania, jedziemy do, jedziemy do Tomka, przez Ohio, Indiana, Illinois, Iowa, ku...
Chicago!
Chicago, Jezus, przez Denver, Utah, stary, jedziemy do Mormonów.
A to czemu nie...
Przez Vegas, koniecznie.
A to czemu nie na przykład tędy, nie przez Saint Louis?
Ja bym wolał to, ja bym wolał to.
Albuquerque, a nie Albuquerque jest fajne.
Mm.
Ale Las Vegas może to.
No, stary, jaka trasa. Ile to jest? To jest, no to jest, to jest tydzień bity jazdy, nie? Z przerwami.
Pewnie tak.
Zajebiście.
No to może tak, sam bym chyba nie pojechał, ale z tobą może bym pojechał.
Ale super by było. Jedlibyśmy.
Ale serio, ja muszę z rodzinką jeszcze pojechać.
Jedlibyśmy. No ale to, no ale przecież, ale to wszystko zrobisz.
Ninę muszę nauczyć po amerykańsku mówić.
A ja mówię o wyjeździe naszym. Przecież jedno kurwa.
Stary, kiedy my, kiedy my, kiedy my wygospodarujemy stare dwa tygodnie wolnego?
No ale to by była praca.
Powiedz mi.
Właśnie o to chodzi.
Jaka praca? Że deal jakiś?
Nie no, nagrywalibyśmy L S-y.
Aha, no tak.
Stary, i, przyla- i zajebiście, stary, przylatujemy do Nowego Jorku samolotem, a wracamy z L A.
No to tak się robi, no to tak.
O, no zajebisty trip.
I jeszcze jest fajne jest to, że wypożyczasz w Nowym Jorku, oddajesz ten.
No tak.
To jest też fajne.
Potrzebujemy tylko kil- kilkudziesięciu koła.
Stary, nie, nie, nie mam tyle pieniędzy, stary.
No jak?
Kilkadziesiąt koła na jakiś trip, stary, dwóch ziomów po Stanach.
No. No jak? No loty, samochód, ubezpieczenie, żarcie, życie, spanie.
Proszę cię, stary. Też wolałbym do Bytomia z tą pojechać na tydzień. Też ekstremalnie. Stary, tyle pieniędzy.
Ale bym chciał.
Kamerę sobie wolę kupić.
I ch... z tej kupiłeś jedną, wiecznie są kurwa problemy.
No, no i muszę, no i muszę kupić inną właśnie.
Ach.
No dobre L S-y by pewnie były z Stanów.
No kurwa.
No z Stanów byłyby dobre L S-y.
Kamil!
Dziękujemy Państwu bardzo. Dajcie znać, czy wy byście się przejechali z nami.
Fuck. Czy chcielibyście odcinki?
No co?
Czy chcielibyście lekkostronniczy tour?
No tak, nie, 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 nie chcielibyśmy, nie.
Czy, chcie, czy chcielibyście lekkostronniczą tour?
Nie, nie chcielibyśmy.
Dwa tygodnie.
Nie, to jest głupi pomysł, nie chcielibyśmy.
Dwa tygodnie. Dajcie znać Kamilowi, żeby nam ogarnął tego deala.
Tak, Kamil ogarnij deala.
<laughs> My wam dziękujemy, drodzy państwo, bardzo serdecznie. Eee, I żegnamy się z wami, ale widzimy się już jutro, także trzymajcie się i bądźcie stronniczy.
Lekko.
Jeremy Spoken!